Kochani, dzisiaj chciałbym nawiązać do już jednego postu, który e, nagrałem na temat diety niskowęglowodanowej. Bo rodzi się pytanie, dlaczego, w jaki sposób zacząć. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chcemy, żeby nasz organizm powrócił do homeostazy, czyli równowagi, a jeżeli chcemy pozbyć się nadmiaru kilogramów, nie chcemy, żeby nasze naczynia krwionośne były otłuszczone, stworzyły się blaszki miażdżycowe, żeby nasza wątroba nie była otłuszczona, skóra tak szybko nie się nie starzała, to powinniśmy przejść na dietę niskowęglowodanową. Od czego zacząć? Należy zacząć przede wszystkim od badań laboratoryjnych. Tak na początek, żeby sobie zbadać swój profil lipidowy, tak zwany lipidogram, czyli zawartość trójglicerydów, zawartość cholesterolu, każdej frakcji tego cholesterolu, cholesterolu, poziom cukru we krwi rano na czczo, przecież robimy z reguły badania, to pięknie nam wyjdzie. Jaki jest poziom naszej hemoglobiny glikowanej? Powinien być w granicach sześciu procent max, a może i niżej u osób całkiem zdrowych. Powinniśmy zbadać sobie nerki, ich wydolność, przesączanie kłębuszkowe, kreatyninę. No i wreszcie zbadać sobie stan naszych narządów miąższowych, czyli na przykład zrobić testy laboratoryjne na wątrobowe i, i trzustkowe. I po zrobieniu tych badań będziemy mieli bazę wyjściową. No oczywiście warto też sobie zważyć, warto się też zważyć, prawda? Warto sobie zmierzyć ciśnienie krwi. Warto zmierzyć sobie obwody, na przykład wokół kostek, czy nie mamy opuchniętych, a jak to, jak to wygląda na dzień przed, przed rozpoczęciem naszej przygody, naszej, naszej zmiany, rewolucji w życiu. Od tego zaczynamy.
A jeżeli mamy znajomego lekarza albo kogoś, kto po prostu nas prowadzi z reguły, mamy swojego lekarza rodzinnego, to warto wtedy z tymi wynikami pójść do tego lekarza i sobie je omówić, gdzie są jakieś zagrożenia, a czy te wyniki są, wszystko jest super, tak? No i fajnie. Jeżeli byłyby jakieś przeciwwskazania do diety e, niskowęglowodanowej, to pewnie usłyszycie. Natomiast przestrzegam Was, żebyście nie dali sobie wmówić, że oto zaraz wpadniecie w kwasicę ketonową. Nie wiadomo, jak ta przygoda się skończy, że nerki nam wysiądą, bo jest to nieprawda. Jest to po prostu nieprawda. Nie ma absolutnie przy, przy, przy jakimś normalnym podejściu, nie ma takiej opcji w ogóle. Drugi, drugi punkt, to trzeba wreszcie zacząć. Można zacząć natychmiast. I zasada jest naczelna. Pozbywamy się z naszej diety wszystkich produktów, które zawierają cukry. Nie chodzi tutaj o cukier, sacharozę, glukozę, fruktozę. Źle powiedziałem. Nie tylko o te. Chodzi o skrobię, która znajduje się na przykład w ziemniakach, w narządach miąższowych, spichrzowych roślin takich jak buraki. Odstawiamy rośliny strączkowe, czyli nie, nie zajadamy się bobem i fasolą. Tam też mamy skrobię. Co nam zostaje? Zostają nam białka zwierzęce i tłuszcze, które są bardzo bogate w, w, w aminokwasy, w witaminy, chociażby witaminy z grupy B. I zostają nam, słuchajcie, warzywa, które mają, warzywa i owoce, które zawierają mało cukru. Są tabele, które mówią nam o tym, ile cukru jest w stu gramach danego produktu, więc wybieramy sobie te, które mają najmniej. Cukier uzależnia, w związku z tym nieraz będziemy mieli ochotę, żeby zjeść coś słodkiego. To wtedy proponuję właśnie w drodze wyjątku zjeść sobie jabłko, zjeść jakiś owoc. Broń Boże, nie sięgajmy po soki z soki słodzone czy wyciskane. Nie sięgajmy po batony, przekąski, po sprytnie sprzedane produkty przemysłu spożywczego, które nic nie mają wspólnego z małą zawartością cukrów. Tak, czyli jakieś tam niby takie batony keto. No bzdura na kwadratach, nie dajcie, na kwadratowa, nie dajcie sobie wmówić takich bzdur. Jedzcie żywność nieprzetworzoną, mm, czyli, czyli po prostu jeżeli kupujecie mięso, to przyprawcie je sobie sami, tak? Zróbcie sobie, nie wiem, grilla z, z karkówki, zróbcie sobie grilla a, ze steka wołowego, e, piersi z kurczaka, e, nieprzetworzone jedzenie, tak? Zobaczcie, jak będziecie kupować na przykład wędlinę. E, jestem ciekawy <laughs> waszej reakcji. Ja byłem mocno zaskoczony. W, w, w kiełbasie jest cukier, jest glukoza. Zastanawiałem się, po co. Potem sobie przypomniałem, że żeby kiełbasa miała taki fajny czerwony kolor, to dodaje się dwóch składników. Dodaje się związki e, azotany, czyli azotan potasu. E, no i dodaje się też właśnie cukier. Wiecie, no <laughs> niekoniecznie, tak? E, I w, tak jak wspomniałem, jeżeli was przy, najdzie na was, e, najdzie was ochota na zjedzenie czegoś słodkiego, to zjedzcie sobie owoc, tak? Tylko żeby to nie było w zasadzie takiego e, wilczego apetytu na te owoce, tak? Bo nasz plan weźmie w łeb. Jabłko, jedno jabłko na dzień, na początek y, zmiany trybu żywienia, no, wystarczy y, w zupełności. A ostatnio na, na spotkaniu ze znajomymi usłyszałem taki komentarz, dyskusja była głośna, że a no, na diecie keto to nie można jeść pomidorów. Wiecie co, naj, najgłupszą rzeczą, jaką można zrobić na diecie keto, to jest niejedzenie warzyw. E, dlatego, że pamiętajmy o źródle witamin, którym są warzywa. Jedyne, co, o czym musimy pamiętać, to żeby nie jeść tych części warzyw, które są spichrzowe. E, pomidor ma bardzo mało cukru. E, także nie dajmy się zwariować i e, na naszym talerzu oprócz właśnie dobrego mięsa, nie wiem, tłustego twarogu, sera żółtego, sera pleśniowego, ja na przykład uwielbiam, nie może zabraknąć warzyw.
I myślę, że, myślę, że jak zaczniecie, zobaczycie, że od razu zaobserwujecie dwie rzeczy. Pierwsza podstawowa kwestia. Nie musicie przez cały czas e, myśleć o jedzeniu, dlatego że tłuszcze i białka mają to do siebie, że długo są trawione w naszym organizmie. W związku z tym nie odczuwamy e, głodu. Następna kwestia, nie, ponieważ nie ma skoków cukru we krwi, no bo skąd ten cukier, jak go nie ma, są to niewielkie wahania, to również nie ma wilczego apetytu i głodu w momencie, kiedy cukier niebezpiecznie się obniża. Nie ma takich, nie ma takich objawów. W związku z tym jesteśmy w stanie wytrzymać w ciągu dnia na dwóch posiłkach, no na trzech. Ja dla przykładu śniadanie jem około godziny dziesiątej trzydzieści. Potem po pracy mm, przyjeżdżam sobie do domu i zjadam właśnie e, coś takiego wysokokalorycznego, czyli kawał dobrego mięsa przegryzam pomidorami i zasadniczo jestem gotowy do tego, żeby e, już nic nie jeść. Ewentualnie na wieczór, sam wieczór przed snem zjeść, nie wiem, pomidora właśnie, czy coś takiego i, i tyle, i, i czekać do następnego dnia. Da się. Rzeczą, która jest taką mm, trudną, ale jeżeli chcemy mieć efekty w postaci zgubienia kilo, kilogramów, to jest niezbędną, a to, jest, to są tak zwane to posty dobowe. Czyli dajmy na to, że od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej to jest to nasze okno żywieniowe, tak zwane okno żywieniowe, na pewno o nim nieraz słyszeliście albo usłyszycie jeszcze, w którym właśnie jemy posiłki. Po godzinie osiemnastej do godziny dziesiątej następnego dnia nic nie jemy. Pijemy herbatę, pijemy kawę, najlepiej bez zabielaczy, chociaż ja lubię bardzo kawę z mlekiem, więc w pracy no niestety zaczynam od takiej rozpuszczałki z odrobiną mleka, żeby złamać troszeczkę gorycz kawy, bo nie słodzę oczywiście, ale zresztą kawy nigdy nie słodziłem. No i to jest tak zwany czas właśnie, kiedy powstają w naszym organizmie ciała ketonowe ale w takiej ilości, że nam nie zaszkodzą. One są normalnie włączane, w, uwaga, w metabolizm komórkowy, w związku z tym są zamieniane na energię dla naszego organizmu. W tym czasie są spalane tłuszcze, w tym czasie chudniemy. Także to jest taka rzecz, myślę, że podstawowa, o której warto pamiętać, że dieta niskowęglowodanowa po pierwsze jest bezpieczna wtedy, kiedy nie zarzuca, nie zarzucamy się tylko pokarmami zwierzęcymi, ale również włączamy warzywa, ale te części roślin, które nie zawierają cukrów. A po drugie, jeżeli chcemy faktycznie schudnąć, to pamiętamy o oknach żywieniowych, o takim poście dobowym, tak? Czyli szesnaście godzin niejedzenia. Możemy pić wodę, mówię herbatę, no, no różne rzeczy, byle nie z cukrem, byle nic, co dawałoby jakikolwiek impuls organizmowi do tego, że o, o patrz, już masz jedzenie, masz jakiś, e, jakieś źródło energii, tak? Nie, w tym czasie nie dostarczamy żadnego źródła energii. No i kochani, e, polecam gorąco, żeby po trzech miesiącach powtórnie zrobić sobie badania laboratoryjne i porównać wyniki. Ja coś takiego oczywiście też zrobiłem. To, co zobaczyłem, no, napawa optymizmem, czyli przede wszystkim pomimo tego, że odstawiłem insulinę, a jestem osobą chorą na cukrzycę typu drugiego, to cukier mam w, w normie. Druga sprawa, znaczy w normie, normie, w takiej normie, którą mają osoby chore na cukrzycę pod dobrą kontrolą, tak? Także tutaj nie ma żadnych takich pików. On, on jest oczywiście podwyższony w, stos-, w porównaniu z osobą dorosłą, znaczy nie dorosłą, tylko zdrową, ale to nie jest to, co było wcześniej. Jest, różnica jest zasadnicza. Efektem następnym było obniżenie cholesterolu, obniżenie trójglicerydów. No i tutaj chciałbym się na chwilę jeszcze zatrzymać. Jak to jest, że spadają trójglicerydy w momencie, kiedy jemy mięso, kiedy jemy tłuszcze zwierzęce? No? Czyli to jest dowód na to, że to, co nas, czym nasze głowy się karmi, informacją, że nie jedz golonki, bo kurczę, będziesz miał tyle tłuszczu we krwi, że hej. No to są jakieś e, niepotwierdzone e, informacje, e, bo jest, jest po prostu na odwrót, tak? E, to trójglicerydy, to, e, trójglicerydy powstają na drodze syntezy z węglowodanów.
Po prostu jeżeli mamy za dużo węglowodanów we krwi, to organizm je przerabia na tłuszcz. No i wpycha je wszędzie, gdzie może, tak? Stąd na przykład, mówię, to jest mm, na przykład ucukrzone białka w naszej skórze, otłuszczenie naszych narządów wewnętrznych. Nie jest spowodowane, słuchajcie, golonką, jedzeniem golonki czy mięsa, ale jedzeniem węglowodanów. Byłbym zapomniał. Oczywiście nie jemy chleba. Nie udajemy, że, a, że przestrzegamy tej e, diety niskowęglowodanowej, tylko faktycznie ją stosujemy. Nie jemy chleba, nie jemy płatków owsianych, e, niczego, co tak naprawdę jest źródłem skrobi, czyli cukru złożonego, a także żadnych cukrów, źródeł cukrów prostych, czyli w pewnym momencie odstawiamy owoce słodkie. Jeżeli mamy naprawdę kryzys, możemy sobie zjeść, bo się świat nie, nie zawali, nic tam się nie rozreguluje, nie rozlecimy się. Jak sobie zjemy w chwili słabości jabłko, czy pomarańcze, czy, czy kilka truskawek, uwierzcie mi, nic takiego się nie stanie. Chodzi o to, żeby to nie było, żeby to był właśnie wyjątek od reguły, żeby to było święto lasu, a nie, a nie po prostu reguła, nie? Ja myślę, że to jest jakieś, takie, jakieś rozwiązanie dla, dla tych chorób cywilizacyjnych, które narastają przez cały czas. Mamy coraz więcej przypadków cukrzycy. Jak myślicie, dlaczego? No, dlatego, że przez cały czas bombardujemy nasze organizmy związkami, węglowodanami, tak, w każdej postaci, wszędzie. Na śniadanie, na obiad, na kolację, na przekąski, wszystko wysokowęglowodanowe. To jest dramat. Nasza trzustka tego nie wytrzymuje. Nasze receptory są oporne w tym momencie na nadmiar krążącej insuliny, więc mamy insulinooporność, rozwija się cukrzyca. Pamiętajmy o tym, że cukier jest pożywką dla nowotworów, ponieważ jest błyskawicznie w, zamieniany na energię i, i spalany, tak, jeżeli jest dostępny, więc to też powinny, powinna być przyczyna, dla której ograniczymy te cukry. I na koniec, ja nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale może, może jeszcze raz powiem w takim razie. Słuchajcie, jakie zaskoczenie. Kupiłem reprint książki z trzydziestego szóstego roku zielarza, lekarza, zielarza. No i czytam cukrzyca. Zgadnijcie, jakie były zalecenia. Przede wszystkim nie jeść cukrów. A Więc to, to o czym mówię, w ogóle nie jest niczym nowym. To jest po prostu coś, coś niesamowitego, co ten, jaką pętlę zatoczyliśmy w leczeniu chorób metabolicznych. Jak nas ogłupiono. Ja to faktycznie śmieję się, bo nieraz sobie przypominam te zalecenia, gdzie no tak, Panie Michale, pięćdziesiąt procent pana diety dziennej to powinny być cukry, ale ja mam cukrzycę. No tak, tak, ale cukry muszą być. pięćdziesiąt procent. No to e, słuchajcie, e, możecie nawet, e, to jest, może być nawet tytuł e, konkursu memów, tak? Leczenie, le, leczenie cukrzycy cukrem. W ogóle o co chodzi? E, to jest na takiej zasadzie, jak alkoholikowi e, pozwolić na to, słuchaj, wypij sobie jedną setę dziennie i będzie super, nie? Albo osobie, e, e, która jest uzależniona od nikotyny, dwa papieroski, słuchaj, tylko dwa i zobaczysz, i ty się w końcu ty to rzucisz, tak? Albo e, e, narkomanowi powiedzieć, okej, jedna kreska na dzień to jeszcze nie grzech, nie? Nic ci nie będzie. A więc per e, analogiam, to jest po prostu totalna bzdura. Powinniśmy ograniczać cukier do minimum, do takiego, do którego jesteśmy w stanie go zbić, tak? Z zastrzeżeniem, żebyśmy absolutnie nie pozbywali się witamin z roślin, bo e, no, tak się składa, że widzicie, że ja jestem teraz właśnie na spacerze, szukam sobie ziół fajnych, e, tych, które znam, tych, których nie znam. A tutaj nie ma cukru w tych, w tych roślinach, w tym co widzimy, w tej zieleninie, tak? Są minimalne ilości tego cukru. E, cukier jest w, w korzeniach na przykład, ale no jaki? Na przykład inulina, która też jest wielocukrem, jest bezpieczna. Możemy sobie robić kawę z inuliny, czyli prażyć korzenie topinamburu albo gdzie tam jeszcze ta inulina jest. No już teraz nie, nie powiem tak, akurat mi wyleciało z głowy, nie? Także mm, naprawdę nie musimy rezygnować z dobrodziejstw natury. Przeciwnie, przeciwnie, możemy czerpać całą garścią, całym sobą właśnie z tych dobrodziejstw i, i żyć zdrowo. No nic, napiszcie w komentarzach, co myślicie na temat tego materiału. Wrzucę go na YouTube'a, bo jest za długi. W związku z tym tutaj na pewno by, na Instagramie na pewno by nie przeszedł. Pozdrawiam Was serdecznie.